You are Balenciaga, Harry.
Wiele osób nie docenia lub nie jest świadoma aktualnych zmian społecznych spowodowanych AI, która może tworzyć nie tylko pojedyncze obrazy czy teksty, ale realizować pewne projekty i wizje potencjalnie mogące podbić kreatywny świat.
What is the difference, Potter, between H&M and Balenciaga?
Dlatego w dzisiejszym odcinku przeanalizujemy najnowszy trend by Balenciaga, żebyś zrozumiał, jak wygląda początek twórczej lub antytwórczej rewolucji, a przy okazji powód do zmartwień dla milionów pracowników kreatywnych na
After all, for the well-organized mind, Balenciaga is not the next great
You'll soon find out that some fashion is better than other.
całym świecie. Harry Potter by Balenciaga jako pierwszy rozpoczął ten trend. Został opublikowany na YouTube 15 marca przez twórcę Demon Flying Fox.
There is no good in either.
Przedstawia kultowych bohaterów Hogwartu jako modeli o surowym, poważnym wyglądzie.
There is only Balenciaga, and those too weak to see.
Szczególnie w oczy rzucają się ostre kości policzkowe i wyraźnie zarysowane kontury twarzy. W tle wybrzmiewa piosenka Light Vessel autorstwa Tip Trunk. Wideo szybko stało się wiralowe, rozprzestrzeniając się na TikToku i Twitterze. Wkrótce trend podłapali inni twórcy, hobbyści AI zaczęli eksperymentować z podobnymi treściami, a jednym z najbardziej znanych był papież Balenciaga.
What is the difference, Potter, between H&M and Balenciaga?
Spider-Man by Balenciaga, Dragon Ball Z by Balenciaga, Shrek by Balenciaga.
After all, for the well-organized mind, Balenciaga is not the next great.
Szybko przeniosło się to na inne marki i zaczęły powstawać przeróbki by Gucci, DC by Gucci, Matrix by Gucci, Marvel by Gucci.
You'll soon find out that some fashion is better than other, Potter.
Popularność tego trendu zadaje nam kilka poważnych pytań. Jedno z nich wydaje się jednak najważniejsze.
There is no good in either.
Dlaczego tak bardzo to się spodobało ludziom?
There is only Balenciaga, and those too weak to see the
Dla twórców jest to niewątpliwie kwestia zabawy formą i poszukiwania nowości za pomocą dostępnych narzędzi, w tym przypadku AI. Dla odbiorców prawdopodobnie chodzi o dobrą zabawę, natomiast jednymi i drugimi rządzi ciekawość. Pragną zobaczyć znane dzieła pod osłoną nowego gatunku ze zmienionym motywem estetycznym, humorem czy muzyką. W końcu kto by nie chciał zerknąć, jak wyglądałby świat Biblii w stylu dark fantasy, Władca Pierścieni w stylu Yakuzy z lat 80., postsowieckie Pokemony czy South Park jako sitcom z lat 80. Patrząc na balenciagowe dzieło AI, łatwo zauważyć, jak ogromne możliwości stoją za tą technologią. Dowolną postać można wykreować w dowolnym kontekście. Taka zabawa formą i posiadanie nowego narzędzia w postaci sztucznej inteligencji oczywiście pobudza kreatywność, ale jednocześnie warto się zastanowić, czy nie jest to zagrożenie. Sztuczna inteligencja będzie po prostu tańsza w obsłudze niż tworzenie kultury w klasyczny sposób. Zrealizowanie Harry'ego Pottera by Balenciaga w realnym świecie byłoby niezwykle drogim i czasochłonnym przedsięwzięciem. Trzeba by znaleźć odpowiednich aktorów, stylistów, scenarzystów, producentów, kamerzystów, montażystów, dźwiękowców, ludzi od efektów specjalnych. Do tego dochodzi zawsze czynnik ludzki, czyli konieczność nagrywania dubli, potencjalne pomyłki, złośliwość rzeczy martwych itd.
Ogólnie koszty są kolosalne. AI jest w stanie znacząco je zniwelować do kilku dolarów i na tym polega największa zmiana w kulturze. Koszt jej tworzenia będzie mniejszy. Ci wszyscy ludzie, ich ambicje, zdolności, wysiłek stają się bezwartościowe przy sztucznej inteligencji, a warto zaznaczyć, to dopiero raczkująca technologia. Obsługa tych narzędzi nie jest łatwa, tak żeby efekt końcowy był porażający, ale trening czyni mistrza. Jeśli na samym początku mamy do czynienia z tak wysoką jakością, to przyszłość wielu zawodów jest po prostu zagrożona. Wiele osób teraz zanurzających się w kulturę może zadawać sobie pytanie, stworzył to człowiek czy AI? Coś, co kilka lat temu było przedstawiane jako science fiction, dzisiaj jest rzeczywistością. Nie masz pewności, czy ten odcinek napisał człowiek. Nawet czy człowiek go czyta. Przykładowo istnieją prognozy, że do 2025 roku ponad połowa czołowych kont OnlyFans będzie generowana przez sztuczną inteligencję. Na Twitchu już teraz istnieją streamy, gdzie sztuczna inteligencja prowadzi transmisję. Neurosama była prawdopodobnie pierwszym dużym streamerem AI, który osiągnął wielki sukces na tej platformie. Z pozoru może wyglądać jak normalny VTuber grający w gry lub reagujący na czat, jednak jej ruchy i reakcje są wytworem algorytmów stworzonych przez Vedal 987, właściciela kanału. Sztuczna inteligencja bywa czasem lepsza niż sami twórcy. Na przykład w przypadku XQC, gdzie ten się jąka, streamer ma własnego bota AI opracowanego przez fanów w celu naśladowania go. Bot AI odpowiada na pytania wysyłane przez użytkowników głosem XQC.
And there's no one there. Well, actually, there's like one person and they're like just like laying on the floor. Guy looks at him and he's like, "Hey, you okay?" And the guy on the floor is like, "Yeah, I'm okay. Just woke up a bit too early for the zombie apocalypse. It's okay though. It's okay though. Making something out of nothing."
Znaliśmy internet, który tworzą ludzie. Za 10 lat wszystko może odpowiadać AI. Codziennie wychodzą nowe ulepszenia, pluginy, nowe możliwości. Trend By Balenciaga sygnalizuje, jaka jakość stoi za AI. Stwórzmy teraz przykład. Niewykluczone, że za kilka lat filmy w Hollywood nie będą już potrzebować setek osób i nie będzie konieczności wydawania setek milionów, żeby wyprodukować następną część Avengers. Namiastkę tego zjawiska mieliśmy już kilka lat temu podczas nagrywania Szybkich i Wściekłych 7. Główny aktor serii Paul Walker tragicznie zmarł równolegle, gdy odbywały się zdjęcia do filmu. Aby dokończenie filmu było możliwe, Paul został zastąpiony przez swoich braci, na których cyfrowo naniesiono jego twarz w postprodukcji. Takie zjawisko będzie postępować. Nawet na polskim podwórku mieliśmy podobne zjawisko z Paździochem i Boczkiem, którzy pojawili się w Kiepskich dzięki deepfake w odcinku specjalnym. Wyobraźmy sobie, że aktorzy, których znamy dzisiaj, będą nieśmiertelni na ekranie. Za 30 lat ktoś zażyczy sobie film z Jackiem Nicholsonem, który dziś ma 86 lat i AI to zrealizuje.
Być może aktorzy będą sprzedawać korporacjom filmowym prawa do swojego wizerunku po śmierci. Niewykluczone, że po różnych udoskonaleniach za wszystko będzie odpowiadało AI. Od najlepszego pomysłu, który zarobi najwięcej, przez wykonanie po promocję w mediach społecznościowych. Do tego wszystkiego będą tylko potrzebne osoby potrafiące się posługiwać AI. To jedna z najbardziej przerażających wizji science fiction, która dosłownie spełnia się na naszych oczach. Niewiele potrafi zauważyć zachodzące zmiany, a jeszcze mniej osób zrozumieć, co się dzieje. Zawsze to ludzie tworzyli dla ludzi, teraz to ludzie będą karmieni przez sztuczną inteligencję. Staniemy się maszynkami do konsumpcji treści. Nie zrozum mnie źle, za nową technologią stoi również masa szans i możliwości. Jednak ta myśl, że ludzie mogą potencjalnie przestać tworzyć kulturę komercyjną, jest tak fascynująca, że nie da się koło niej przejść obojętnie. To prawdziwa rewolucja XXI wieku. Sztuczna inteligencja rozwija się bardzo szybko i potrafi wykonywać coraz bardziej skomplikowane zadania. AI może generować obrazy, muzykę lub poezję i pomimo, że wciąż brakuje jej intuicji, empatii, a przede wszystkim zdolności do kreowania oryginalnych pomysłów i ekspresji emocji, i tak tworzy okrutne i bezlitosne zmiany dla świata. Może to spowodować kilka rzeczy. Przyspieszenie procesów produkcyjnych. Sztuczna inteligencja może znacznie usprawnić proces produkcji w wielu dziedzinach, takich jak przemysł motoryzacyjny, przemysł lotniczy czy przemysł tekstylny. Dzięki temu możliwe jest zwiększenie wydajności i zmniejszenie kosztów produkcji oraz, tak jak wcześniej usłyszałeś, treści mogą być produkowane przez AI. Zmniejszenie błędów i usprawnienie kontroli jakości. Narzędzia oparte na sztucznej inteligencji mogą pomóc w wykrywaniu i eliminowaniu błędów w procesach produkcyjnych oraz zwiększyć skuteczność kontroli jakości. Dzięki temu produkty będą bardziej niezawodne i bezpieczne dla użytkowników. Lepsze dostosowanie do potrzeb klientów. Sztuczna inteligencja może pomóc firmom w lepszym zrozumieniu potrzeb klientów i dopasowaniu swoich produktów do tych potrzeb. Dzięki temu możliwe jest zwiększenie satysfakcji klientów i poprawa wyników sprzedaży. Zmiana kwalifikacji zawodowych. Wraz z rozwojem narzędzi opartych na sztucznej inteligencji mogą pojawić się nowe kwalifikacje zawodowe i zmiany w wymaganiach dla istniejących zawodów. Osoby pracujące w dziedzinach takich jak informatyka, marketing czy sprzedaż będą musiały nabyć nowe umiejętności, aby nadążyć za postępem technologicznym. Większa efektywność procesów biznesowych. Narzędzia oparte na sztucznej inteligencji mogą pomóc firmom w automatyzacji wielu procesów biznesowych, takich jak zarządzanie zasobami ludzkimi, finanse czy logistyka.
Dzięki temu możliwe jest zwiększenie efektywności i redukcja kosztów operacyjnych czy ludzkich. Potencjalne zagrożenia dla miejsc pracy. Wejście narzędzi opartych na sztucznej inteligencji na rynek może spowodować zagrożenie dla niektórych miejsc pracy, szczególnie w sektorze usług i administracji. Jednocześnie jednak powstanie nowych technologii może stworzyć także nowe miejsca pracy, zwłaszcza w dziedzinach związanych z programowaniem i analizą danych. Ludzie albo z tego będą korzystać, albo będą prześcigani przez innych, którzy już z tego korzystają. Już teraz tworzą się zamknięte grupy fanów tej technologii i CEO firm główkują, jak zoptymalizować swoje projekty i zwiększyć zyski dzięki AI. Przegapienie takich okazji może się wiązać przykładowo ze stratą, czy to twojego czasu, biznesu, czy jakiegoś kapitału. Bo jeśli poświęcisz wiele lat studiów i nagle AI zastąpi twoją umiejętność, to stracisz kawałek życia. Coś, co kiedyś było wyjątkowe, dzisiaj może stać się powszechne. Tak jak uczy nas trend by Balenciaga, modele wykorzystywani do kampanii reklamowych byli rzadkością. Dzisiaj AI może nie tylko wygenerować zdjęcia, ale całą kampanię, oszczędzając czas, pieniądze oraz zabierając ludziom pracę. Jedna wiadomość do ciebie na koniec. Nie prześpij tej rewolucji, nie bagatelizuj tej zmiany kulturowej. Zacznij o tym myśleć, zacznij się kształcić w tej dziedzinie. Bo jeśli myślisz, że świat szybko się zmieniał przez ostatnie 10 lat, to następne 10 może być jeszcze szybsze i przynieść jeszcze większe zmiany i lepiej, żebyś w tych zmianach uczestniczył, a nie był ich ofiarą. Nie zapomnij zajrzeć na niewiem.pl po pułapki XXI wieku. Do usłyszenia w następnym odcinku.